Dzień dobry kochani, ja nie mam czasu, także zbieram się do szkoły, ale chciałam się z wami po prostu jeszcze przywitać, powiedzieć wam dzień dobry, także witam was w kolejnym filmie na tym kanale i tak, zapraszam na dzisiejszy dzień, zbieram się do szkoły. Jesteśmy teraz, a zaraz mamy biologię. Dzień dobry kochani, ja Was witam, w sumie to już bardziej dobry wieczór, bo jest 17. Ja właśnie wróciłam ze szkoły, w sensie miałam jeszcze korepetycję z chemii, także ja tak naprawdę co poniedziałek właśnie, jak mam tę korepetycję po szkole, to naprawdę szczerze, jak bo mam je chyba o 15:30, to ja o godzinie 16 ja mam zawsze kryzys, naprawdę, ja o 16, nie wiem, czy mój organizm się do tego tak przyzwyczaił, że ja o 16 mniej więcej jakoś tak, wiecie, piję drugą kawę, czy co, czy jestem po prostu naprawdę tak zmęczona po szkole, ale ja autentycznie co poniedziałek o 16 mam zjazd i to taki, że wiecie, po prostu spać mi się chce i ja walczę z sobą, żeby po prostu nie zasnąć na tych korkach. To jest masakra. Także oczywiście obowiązkowo zrobiłam sobie kawę. Dzisiaj też jest w ogóle, jedziemy razem z moimi przyjaciółkami zrobić naszej przyjaciółce prezent. W sensie taką, nie że prezent, ale niespodziankę po prostu, wiecie, bo ma dzisiaj urodziny i także też tutaj Tosia, wszystkiego najlepszego. Kilka razy ci już składałam życzenia, ale właśnie jeszcze zaraz muszę do niej zadzwonić, bo wiecie, to jest jednak jak ktoś zadzwoni do Was na urodziny, to nie wiem, dla mnie to po prostu znaczy coś więcej, w sensie, że wiecie, że nie napiszę Wam tylko życzeń, ale wiecie, że zadzwoni. To jest takie, wiecie, fajne. Także w ogóle dzisiaj odebrałam książkę z Empika, bo zamówiłam dwie, w sensie zamówiłam zbiór zadań z matematyki. W ogóle jakiś taki cieniutki, ale dobrze dlatego, że mamy 3 godziny Ładnie pachnie. Bardzo ładnie pachnie. Pachnie jak książki z podstawówki. Pachnie jak książki z podstawówki. Ja w ogóle kocham wąchać zapachy nowych książek. Naprawdę, ja mogę się raz wydać dziwna, ale ja uwielbiam. I najśmieszniejsze jest to, że każda książka pachnie inaczej. Naprawdę. Na przykład atlasy mają swój zapach. Nie wiem, naprawdę, ale... Bo ostatnio właśnie miałam, dzisiaj miałam sprawdzian z geografii i właśnie jak się uczyłam, to jakiś stary atlas wzięłam i on nadal jeszcze pachnie takim po prostu atlasem. Ja wam pokażę, chociaż nie wiem, czy go jeszcze tu gdzieś mam, ale przysięgam. No zobaczcie, jakiś tu stary, ale on pachnie typowym atlasem geograficznym. Dajcie mi znać, czy tylko ja jestem jakaś taka rąbnięta, czy wy też tak macie, ale... Albo na przykład mapy w samochodzie. Mapy samochodowe, takie wiecie, po prostu takie, jeżeli jeszcze macie takie książkowe. One mają swój zapach. I ja nie wiem, jestem po prostu dziwna. Nie komentujmy. To też ma swój zapach. I kupiłam jeszcze... Tak, jestem... No dobra, może nie nazwę siebie moneciarą, ale ja naprawdę lubię tą książkę. I nie rozumiem naprawdę hejtu na nią. I w ogóle... Ale te książki też mają swój zapach. Boże, jak ja kocham. I wiecie, ja po prostu później czytam książki i ja tak... Dlatego się opłaca kupować świeże książki. Ja właśnie dlatego uwielbiam kupować nowe. Oh my goodness. Bo właśnie ja mam wszystkie części. I no serio, nie wiem, z tego co pamiętam, to ja lubiłam naprawdę tę książkę. I właśnie jak ostatnio byłam w Empiku, to rzuciła mi się w oczy i stwierdziłam, że podeszłam do niej, przeczytałam opis i kurde, tak mi się po prostu takie flashbacki właśnie z okresu, kiedy czytałam te wszystkie książki. Także ja się mega jaram. I widziałam, że jest w ogóle jeszcze kolejna część, także yes. Teraz będziemy robić spring rolls. Mam ochotę na spring rolls, nie wiem. W sumie jak dość często nagrywam, to robię spring rollsy, ale ja ogólnie bardzo lubię i właśnie mam takie ryżowy. Także włączę sobie Gilmore Girls i będę tworzyć.
Patrzcie tylko na to, jakie wielkie jabłko moja mama kupiła. To jest pół mojej głowy. Jakby, patrzcie, to jest moja ręka, to jest jabłko. Ej, to jest wielkie. A ja po prostu jestem taką fanką takich wielkich jabłek. Ja kocham. To jest właśnie Cortlandy, to jest mój ulubiony typ jabłka. Jak to był wykąpany, Kaja? Gdzie ty byłaś? Ty byłaś wykąpana? Tak, zobaczcie jaki po prostu. Teraz będzie dostanie głupawki. Kaja zawsze jak jest wykąpana, to zawsze dostaje głupawki, także... Tak? No. Tak. To i tak dla porównania, to jest to bycze jabłko, to jest zwykłe jabłko. Look at that. Po prostu... Kaja. Jak ja nie lubię się uczyć historii. Nie, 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 nie. Powiedzcie mi serio, że ja już naprawdę chcę to skończyć, bo dzisiaj dam sobie takie, że zrobię takie, czekajcie, mam tematów ogólnie 6, więc jakbym dzisiaj zrobiła notatki z 3, jutro z kolejnych 3, to w piątek zostanie mi czas na w czwartek zostanie mi czas po prostu na naukę tego. W sensie teraz, wiecie, pisząc tego się uczę, ale no tak, nie tak dokładnie, ale to jest jakiś plan, naprawdę. Więc cieszę się, że dzisiaj to zaczęłam robić. Dzisiaj jeszcze muszę zrobić niemiecki, to na 100% notatki, bo pani pyta. Nieważne. W sensie pyta w ogóle dzisiaj, a ja nie przyszłam na to pytanie, ale to mniejsza. I tak. Nie chciałam ogarnąć chemię, ale zobaczymy, jak to pójdzie, bo dzisiaj już chyba nic. <laughs> Ej, jakby ktoś pytał, co to robi w moim zeszycie od historii. W sensie, wiecie, akurat na historii piszę sobie na iPadzie. <laughs> No, tak jakby, nie komentuję tego, zostawmy to bez komentarza, okej?
I have Graydon Carter on the other line. Who?
Patrzcie tylko na to piękne światło, które wpada do mnie do pokoju. I ja mogę sobie tak mówić, że ja narzekam na przykład na to, że u mnie w pokoju nie ma słońca, ale look at this. Tak, zrobiłam sobie klasycznie kawę. Ja się przebrałam ogólnie, bo byłam u lekarza. Ja już nie wiem w ogóle, który raz dzisiaj się przebieram. Ja naprawdę rano to ja w ogóle byłam w jakimś w ogóle innym swetrze, który stwierdziłam, że mnie gryzie, więc nie komentuję. Przed chwilą przeleżałam z jakiś dobry czas. Po prostu, nie wiem, tak potrzebowałam sobie poprzeglądać po prostu coś w internecie, nie wiem, po prostu jak sobie cię przeglądałam i w ogóle potrzebowałam tego, w ogóle mi zaczął nagle brzuch boleć. Także aktualnie znowu mi brakło pamięci. Ja naprawdę... Więc teraz przydałoby się zrobić coś produktywnego. Ogólnie w sensie produktywnego, czyli mówię tutaj pewnie o nauce. Trzeba się za to wziąć. Także ja teraz idę robić niemiecki. Kolejny przedmiot, który uwielbiam. Nie wiem, ale nie wiem, czy będę musiała sobie dzisiaj wynagrodzić dzisiaj to, że zrobiłam już dzisiaj historię i niemiecki, moje dwa znienawidzone przedmioty. To ja dzisiaj naprawdę muszę jakieś niezłe wynagrodzenie dla siebie zrobić. Wolny wieczór, totalnie wolny wieczór. Free wieczór z jakąś maseczką. Zrobię sobie coś dobrego do jedzonka, co lubię. Tak, muszę sobie to wynagrodzić, bo tak. Ja ogólnie uwielbiam przychodzić do Empika, właśnie szczególnie przed szkołą czy coś, i bo to jest tak zawsze piękny zapach, przysięgam. Uwielbiam zapach tych wszystkich książek. Ja zastanawiam się nad kupnem tej książki już jakiś czas. Tylko chciałam wersję angielskiej.
Dzień dobry, kochani, jest czwartek, poranek, ja się właśnie zbieram do szkoły, także tak lecę jeść śniadanko. Dzisiaj musiałam niestety wcześnie wstać, bo nas tata dzisiaj zawozi, więc musi być wcześniej na dworcu, więc 5:25. Nie, to się nie dzieje. Hi guys, jest czwartek ogólnie i znowu jest mucha tu lata i ja po prostu już nawet tego nie komentuję. Ja się do Was teraz przez te 2 dni wczoraj też mało odzywałam. To jest troszeczkę podyktowane tym, że mam jakiś taki gorszy czas, dosłownie autentycznie. Ja dzisiaj przyszłam do szkoły i ja po prostu nie było ze mną źle, w sensie ja nie wiem, byłam przytłoczona nie wiem, jakby takim natłokiem myśli, nawet w sumie nie wiem, jak to opisać, bo serio, czułam się fatalnie. Nie wiem, po prostu przyszłam i się popłakałam i ja miałam wszystkiego dosyć, jakby nie komentujmy tego. Wczoraj też miałam taki, wiecie, troszkę kryzys i no takie rzeczy też się dzieją i to jest jakby, wiecie, normalne, ludzkie i tak wygląda życie, no i co? I są, wiecie, wzloty i upadki i tyle. Ja właśnie się przed chwilą uczyłam historii, bo jutro mam sprawdzian. Ale cieszę się, że zaczęłam sobie już to ogarniać wcześniej, w sensie, wiecie, że po prostu jednak się uczyłam tego stopniowo, bo nie ogarnęłabym tego w jeden wieczór, tym bardziej, że ja po prostu czuję, jak ja jestem zmęczona. Na przykład to wtedy, co we wtorek nagrywałam się właśnie razem, uczyliśmy coś tam w domu i to wtedy naprawdę na serio ja jednak odczuwam to, że jak mój mózg jest wypoczęty, to mi wiedza po prostu inaczej wchodzi do głowy. Ja dzisiaj to naprawdę ciężko to wszystko wchodziło już. Dobrze, że zostawiłam te po prostu, wiecie, najlżejsze rzeczy na end i sobie dzisiaj po prostu wszystko powtarzałam. Naprawdę jestem sobie wdzięczna, że zrobiłam te notatki w ten wtorek i się pouczyłam, bo byłoby na serio ciekawie bez tego, więc ja już to zostawiam. Dzisiaj też się biorę za siebie taki, wiecie, po prostu self-care trochę wieczór. Ja wiem, że ostatnio to często powtarzam, że ja po prostu, wiecie, self-care wieczór po prostu cały czas, ale No tak jest, no ja w trakcie po prostu tygodnia szkolnego, moja psychika to ona tak leży naprawdę i to wiecie, i to nawet nie chodzi o to, czy jest dobrze, czy źle w szkole, bo to wiecie, ale po prostu samo to, że ja muszę tam iść i w ogóle, i nie wiem, na serio, no jest po prostu źle wtedy z moją psychiką, także ja wieczór to po prostu ja chyba po prostu sobie przeznaczę, każdy wieczór przeznaczam chyba na, tak wiecie, w większości na self-care. Mówię bez sensu, bo jestem tak zmęczona, serio. A jest dopiero albo i już 18:40. Nie wiem, czy coś w ogóle cokolwiek widać. Także, no ale jakbym się miała naprawdę teraz uczyć wszystkiego od nowa, mi już naprawdę wiedza, nauka tak po 19 to już jest ciężko. To jest naprawdę bardzo ciężko, dlatego u mnie ja muszę sobie rozkładać naukę, wiecie, w czasie, bo ja nie mogę nic zostawiać na jeden ostatni wieczór. To u mnie naprawdę, bo ja po prostu wtedy, jak zobaczę ilość materiału, ile ja mam się nauczyć, to po prostu usiądę i się popłaczę, bo ja nie umiem się nauczyć czegoś w jeden wieczór. Wcześniej w zeszłym roku miałam tak, że... I w ogóle we wcześniejszych latach miałam tak, że okej, luz i wiecie, i po prostu potrafiłam tak siedzieć i się uczyć dzień przed. Ale to wiecie, było też bardziej w podstawówce, a teraz właśnie w zeszłym roku w liceum to miałam taką życie po prostu wyrąbkę na to wszystko. I no i tak się uczyłam, ale teraz nie wyobrażam sobie, naprawdę nie wyobrażam sobie, bo ja wiem, jak ja na to reaguję, że po prostu, no i no mówię, jak ja widzę ilość materiału, to ja po prostu, także ja się muszę uczyć kilka dni przed, a jak mam się czegoś nauczyć na ostatnią chwilę, to się często kończy tak, że po prostu nie idę wtedy do szkoły, bo moja psychika tego nie wytrzyma, jak mam, wiecie, iść na sprawdzian i po prostu usiąść nad tą kartką i się popłakać, bo nic nie umiem. I jaki to ma sens? Więc bye historia na teraz i tak.